U podnóża Szyndzielni znajduje się wyjątkowe miejsce, które łączy funkcje szkoleniowe, naukowe, turystyczne, biznesowe i targowe – ZIAD Bielsko-Biała. Firma, założona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, powstała jako odpowiedź na potrzebę stworzenia ośrodka szkoleniowego dla przemysłu energetycznego. Od tamtej pory pełniła rolę ośrodka wdrażania postępu technicznego w energetyce, stając się jednym z kluczowych centrów szkoleniowych w tej dziedzinie. Do dziś przez swoją ofertę przyczynia się do modernizacji i rozwoju energetyki. Pomimo trudnych czasów ZIAD sukcesywnie modernizował swoje zaplecze od sal szkoleniowych po laboratoria i poligon doświadczalny. W latach osiemdziesiątych uruchomiono tu jeden z nielicznych tego typu na świecie komputerowy symulator do szkolenia operatorów bloków energetycznych. Dziś ośrodek doskonalenia zawodowego pozostaje jednym z filarów firmy, a liczba sto tysięcy przeszkolonych kursantów świadczy o wysokich kompetencjach zespołu ZIAD. Historia działalności targowej ZIAD sięga czterech dekad wstecz, kiedy to zorganizowano Krajową Giełdę Elektrownianych Projektów Wynalazczych. Dzięki staraniom pracowników i lokalnych władz wydarzenie to przekształciło się w Międzynarodowe Energetyczne Targi Bielskie Energetap, największe w Polsce i jedne z największych w Europie Środkowej. Co roku targi, objęte licznymi patronatami, w tym ministerialnymi, przyciągają setki wystawców z kraju i zagranicy, tworząc miejsce spotkań producentów, dostawców usług i użytkowników najnowszych technologii energetycznych. ZIAD oferuje nowoczesną infrastrukturę centrum konferencyjno-szkoleniowego, z której chętnie korzystają firmy i organizacje. Lokalizacja, dostępność miejsc parkingowych oraz zaplecze gastronomiczne i hotelowe wyróżniają ofertę ZIAD na tle konkurencji. Na terenie kompleksu działa również centrum biznesu, oferujące powierzchnie magazynowe i biurowe z widokiem na góry i miasto Bielsko-Biała. Ofertę ZIAD uzupełnia kompleks hotelowy Szyndzielnia, zapewniający gościom bezpłatny parking, restaurację, plac zabaw dla dzieci, zewnętrzną siłownię, bulodrom oraz parking dla kamperów z punktem serwisowym. Hotel ten stanowi doskonałą bazę wypadową do odkrywania atrakcji turystycznych regionu. Jest świetnie skomunikowany zarówno z centrum miasta, jak i górskimi trasami rowerowymi oraz szlakami turystycznymi Beskidu Śląskiego i Małego. Jedną z głównych atrakcji jest kolej linowa na Szyndzielnię, która od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku przewozi turystów, obecnie rocznie ponad trzysta tysięcy osób. Przejazd gondolą to wyjątkowe doświadczenie, oferujące zapierające dech widoki na miasto i okoliczne pasma górskie, niezależnie od pory roku. Na górnej stacji kolejki znajduje się wieża widokowa, z której można podziwiać panoramę Beskidów, masyw Pilska, Babią Górę, a nawet Tatry. W oparciu o istniejącą infrastrukturę oraz współpracę z lokalnymi przedsiębiorcami powstał projekt turystyczny realizowany pod marką Szyndzielnia Resort. Obejmuje on zintegrowaną ofertę, w tym kolej linową z wieżą widokową na Szyndzielni, kompleks hoteli Szyndzielnia, trasy rowerowe Enduro Trail, okoliczne kempingi, ośrodek rekreacyjno-narciarski na Dębowcu, tor saneczkowy oraz liczne restauracje.
To piękne miejsce, w którym się znajdujemy u podnóża Szyndzielni, to jedno miejsce, które ma wiele możliwości. Tu biznes i wypoczynek pięknie ze sobą współgrają. Dlatego też bardzo serdecznie wszystkich zapraszam do skorzystania z naszej bogatej oferty.